Witam wszystkich kolejny raz z miejscowości Bavella. Dzisiaj będziemy tutaj szli kolejny szlak. Będziemy się kierować na Trou de la Bombe. Taka dziura w skałach. Oczywiście już tutaj byłem wcześniej. Tylko jeszcze wtedy nie myślałem o tym, żeby robić filmy. Jak widzicie, pełno samochodów, pełno turystów. Połowa kwietnia, można powiedzieć. A turystów mnóstwo. Dobra, ruszam. Trasa jest mocno oznaczona czerwonym kolorem. Tam na drzewie widać też. Co parę metrów jest znak. Ale piękne widoki. Ptaszki ćwierkają. Natura. Tego mi było potrzeba. Dawno nie byłem na wypadzie pieszym. Dzisiaj sporo tu trzeba było dojechać, bo od domu musiałem dojechać 50 km.
Turystów trochę maszeruje. Dużo ludzi sobie tam na polance za pomnikiem Matki Boskiej piknikuje też. Po restauracjach tutaj siedzą. No jest tutaj kilka szlaków rozchodzących się w każdą stronę. Kolejna taka fajna miejscówka na mały piknik albo coś takiego. Pokazuje mi tutaj, że jesteśmy na wysokości 1305 metrów. No widoczek ładny. Miejsce na piknik fajne. Ale ja dopiero sobie zjem, jak już wrócę do motoru. Dzisiaj ogólnie motorem tutaj przyjechałem i muszę wam powiedzieć, do połowy drogi fajnie i od połowy zmarznięte ręce. Wziąłem drugie rękawiczki zimowe i teraz na pewno je założę w drugą stronę. Na połowę trasy przynajmniej. Druga połowa już będzie rozbieranko, ubrany na cebulkę. Tak to jest. Na szczytach jeszcze tutaj widziałem śnieg, więc ten wiaterek taki chłodny powiewa sobie ładnie. Jak już się do góry wjeżdża, w dodatku jeszcze w cieniu jak się jedzie motorem, to naprawdę może wychłodzić. Nastawiali tych masztów w Parku Narodowym. Kiedyś tego nie było tutaj. A teraz człowiek by sobie przyszedł, poraczył się naturą i pozytywnymi wibracjami, a tu jakieś inne fale nas atakują. No niestety. Tu jakiś znak kumpuletu i powrót. Dobra. Jeszcze kawałek. Bonjour.
Zaraz wam coś pokażę. Ja tutaj w ogóle idę innym szlakiem jakimś. Nie takim, jak ktoś zaznaczył na aplikacji Visorando. Zobaczcie. Niebieski to ja. Czerwony. Niebieski to ja. Czerwony to jest szlak, który kiedyś ktoś zaznaczył. Sugerowałem się znakiem przy parkingu, który kierował tutaj. To jest najświeższy chyba szlak, ten czerwony. Wcześniej go nie widziałem, jak tutaj byłem. I zupełnie przecinam, tak jakby teraz dopiero się kieruję do tej czerwonej. Zobaczę, jak mnie będzie kierowało z powrotem, bo jeżeli nie będzie żadnej drogi w koło, to ja sobie gdzieś tutaj pozataczam, żeby zrobić jakąś taką pętlę fajną. I tutaj małe info. Kumpuleddu. Panorama jakaś. Idziemy zobaczyć. Już widać ten mały punkcik przed nami. Tam będziemy właśnie zmierzać. Dziura w skale. A szlak prowadzi w tamtą stronę. Kolejny piękny punkt widokowy. Na szczytach jeszcze widać śnieg tam. Monte Insudine tam jest. A my jesteśmy już tuż, tuż. Tu jaki konar powalony. My cały czas czerwonym. Mocno i wyraźnie jest oznakowany. Pewnie w tym roku przed sezonem zrobiono oznakowanie. Pewnie dlatego ten szlak jest oznaczony jako trudny. Ta ostatnia, chciałem powiedzieć prosta, ale te ostatnie właśnie metry są takie zawiłe i trzeba chodzić po skałach. Może to nie jest trudne, ale trzeba uważać, żeby po prostu się nie ośliznąć i sobie nie zrobić krzywdy. Właśnie o tym mówiłem. Tutaj ludzie schodzą stamtąd, to się tutaj wchodzi. Takie kamyszki, więc nie trudno o obsunięcie się nogi. Op.
I mamy to. Trou de la Bombe jest praktycznie przed nami. Właśnie tutaj. Dziura w skale. 2 lata temu bodajże. Tak? Chyba tak. Byłem tutaj, schodziłem na drugą stronę na dół. Pokażę wam zdjęcie. I siedziałem tam, gdzie ta pani siedzi. Na środku tego oka. Dzisiaj postaram się tam za chwilę wystartować dronem. Kolejki się tutaj ustawiają, żeby przejść. Niektórzy odważniejsi, tak jak ja 2 lata temu, którzy byli tam na tej dziurze właśnie w skale, żeby wychylić się nad skarpę, zobaczyć, jak tam to wygląda. No. A ja co? Polatałem dronem. Mogliście zobaczyć to z innej perspektywy, zupełnie inaczej. Ja zresztą też. I co, teraz trasa na dół. Mam nadzieję, że nie tą samą drogą. Ruszam. Tu jest jeszcze znak kościółek Chapelle, więc będzie jeszcze jakaś atrakcja. Ładnie fasada nie jest zniszczona. Pewnie odbywają się tutaj jakieś msze, nabożeństwa dla myśliwych. Coś w tym stylu, tak myślę. Voilà. Taki malutki.
I to wszystko. Jestem. Widzę już z daleka motor cały, kask wisi też. Zostawiłem tak zawieszony, nikt nie ukradł. Mnóstwo turystów. Jest godzina 15. Jeszcze dużo ludzi szło na Trou de la Bombe. Ja ogólnie nie wybieram się o tej godzinie już na żadne szlaki. Zazwyczaj wyjeżdżam z domu wcześnie rano. Dzisiaj troszeczkę później, no ale zawsze sobie zostawiam ten margines czasu, gdybym zabłądził albo coś, żeby odnaleźć drogę do domu. Znaczyłem dzisiaj inną trasę niż tą, którą znalazłem w aplikacji. Szedłem czerwonym szlakiem. Jest to nowo wytyczony szlak. Link do trasy zostawię w opisie, więc będzie Ci łatwiej z tym śladem, właśnie z tym czerwonym szlakiem na aplikacji Visorando. I co? Jeżeli podobał Ci się film, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę, lajka. Co, do następnego razu. Hej przygodo.